Dzień dobry, spotykamy dzisiaj, żeby wyrazić naszą solidarność z narodem palestyńskim. Dzisiaj mija prawie 470 dni ludobójczą wojnę, którą prowadzi zbrodniarz Netanjahu w Gazie. A po drugie, chcemy powiedzieć nie dla decyzji rządu polskiego i prezydenta w sprawie załatwienia ochrony dla zbrodniarza Netanjahu w czasie, gdyby on przyjechał do Polski. Polska, która ma bardzo bogatą, dramatyczną historię, nie może być azylem dla zbrodniarzy wojennego. Polska, która podpisała pod Międzynarodowego Trybunału Sprawiedliwości, powinny obowiązywać do tego decyzja aresztowania zbrodniarza Benjamina Netanjahu. Bardzo oceniam i pozdrawiam i wysoko Rada Naczelna Adwokacji w Polsce, która wydała oświadczenia potępiające decyzję i działalności politycznej Polski, które wyzywały do ochrony Netanjahu w czasie, gdybym przyjechał do Polski. Rada Naczelna powiedziała, że wykonanie wyrok Międzynarodowego Trybunału Sprawiedliwości jest obowiązkiem dla każdego kraju, szczególnie w Europie, który mówi bez przerwy na temat praw człowieka. Kilka tygodni temu ten sam minister spraw zagranicznych i Polska potępiała Mongolię, dlaczego przyjęła Putina, który też ma taki sam wyrok. Chcemy tutaj powiedzieć, żeby zatrzymać tego zbrodniarza, który przyjechał do Polski. Po drugiej stronie wyzywamy do zaprzestania wojny, do zaprzestania tej ludobójczej wojny w Gazy i zatrzymać agresję Izraela. Netanjahu chce zmieniać cały plan i cały kraje Bliskiego Wschodu, chce realizować hasła Wielkiego Izraela od Furata do Nila, ale tego nie będzie. Bez względu na sytuację obecną, bez względu na jego niby sukcesy w zabijaniu przywódców ruchu oporu, ale naród palestyński nigdy nie ginie. Codziennie jest walka tam w Gazie, codziennie naród palestyński wyraża jego wytrwałości i jego wola, walka i pozostać w naszym kraju.